Jak zawsze kitowy <clears throat> wyjazd tej naszej ulicy leśnej, że powiem wam szczerze, nic nie widać. Lustro jako tako z lewej strony coś mi pokazuje, ale z prawej strony ten znak jest tu kompletnie do bani. Siemano, witajcie w kolejnym vlogu. Jadę dzisiaj jeszcze pokosić kilka drobnych kawałków i tak mówię, zanim dojadę, to coś wam na początku nagram i w zasadzie pokażę wam taki przejazd przez miasto tym oto zestawem jelenia z dwoma samaszkami, bo w zasadzie tyle się jeździ, a nigdy się czegoś takiego po prostu nie nagrało. Tutaj musimy troszeczkę przywolnić, bo jedzie jakiś duży dostawczak. No i powiem wam szczerze, że tak no na styk, na styk te nasze uliczki są naprawdę bardzo wąskie. Zmieścić się w nich z takim szerokim zestawem, no to naprawdę jest ciężko. No i trzeba tutaj uważać na pewne kwestie, ale tak to wygląda. Zanim przejdę do tego właśnie, co tam będę dzisiaj dalej robił, to wam tak po części pokażę mniej więcej nasze małe Drawno. Mieścinka, która liczy samych mieszkańców około 3000 z groszem, cała gmina liczy chyba niespełne 5000, także mamy dość spory spadek ludności. Wbrew pozorom jakoś nikomu się nie chce dzieci robić, <laughs> ale może to wszystko się zmieni. W każdym bądź razie, no Drawno jak Drawno, miejscowość turystyczna, w której generalnie poza spływami kajakowymi nic się tutaj nie dzieje, <clears throat> nic generalnie więcej nie mamy. Kiedyś były jeszcze słynne dni Drawna lub piknik nad Drawą, ale to nie wiem, czy ktoś z oglądających tutaj będzie cokolwiek kojarzył, ale naprawdę imprezy, które trwały 3 dni przez 10 lat, no i po 10 latach, czyli w 2010 roku, niestety ślad po nich zaginął, no po prostu zmarł nam burmistrz, który się tym cały czas zajmował, to była taka jego perełka. No i nowy, który do dziś piastuje swój urząd, stwierdził, że to było bezsensowne wydawanie pieniędzy. No i z tą imprezą się niestety pożegnaliśmy. Tutaj mamy kolejne jezioro, jest bardzo fajne, głębokie. Po lewej stronie to jezioro, które dochodzi do mnie, czyli tam do naszego gospodarstwa. Rybacy mówią, że jakąś rybę idzie złowić, ale czy ja coś złowiłem? Powiem wam szczerze, chyba z 10 lat nie byłem na żadnych rybach, <laughs> po prostu nie wiem, nie mam czasu, ale w tym roku powiedziałem do żony, że na pewno kupię sobie wędkę i coś tam tego kija oczywiście pomoczę, także zobaczymy, ile będzie czasu. I tak to w zasadzie będzie dziwnie wyglądało. Przede mną Biedronka, która w takiej małej, widzicie, miejscowości powstała, a tu ku waszemu zdziwieniu Dino, które generalnie powstało troszeczkę wcześniej.
I powiem wam, że dobrze prosperuje. Dla ciekawostki, w Drawnie mamy dwa Dina. <laughs> To jest ciekawe, jak w takiej małej miejscowości właśnie dwa takie sklepy mogą funkcjonować. Ale powiem wam, że przez ten napływ turystów, który gdzieś tam w okresie wiosenno-letnio i wczesno-jesiennym tutaj u nas w Drawnie jest, no to te sklepy po prostu się utrzymują i są w stanie się utrzymać właśnie dzięki tym 3 miesiącom przez cały rok. No bo bądź co bądź, jest naprawdę tych turystów u nas sporo, jest tych dużo miejscowości turystycznych, więc no nie ma co się tutaj dziwić. I od właśnie tym samym sposobem przejechaliśmy praktycznie całe miasto. Dojeżdżam teraz do takich kawałków, nie wiem, czy tam kręciłem vlogi na początku, ale tam generalnie robiliśmy gdzieś pierwsze pokosy, to były pierwsze kawałki zielone jeszcze bodajże w maju, około 20 tam któregoś maja, już nie pamiętam. No i tak stwierdziliśmy, że skoro już mamy siano ogarnięte, no to warto byłoby te kawałeczki oczywiście pokosić, więc będę kosił ten po prawo i jadę tutaj koło drugiego gospodarstwa Łukasza. Tam też jest taki kawałek, który no skosimy, zobaczymy, <clears throat> coś tam dla krów będzie. Nie wiem, czy Łukasz będzie to owijał folią, czy to pójdzie od razu bezpośrednio dla krów. Także taki temat mamy, nie wiem, ogólnie łączna powierzchnia tych wszystkich kawałków to jest tutaj może z 5 hektarów, nie więcej, więc mówię, taka więcej jeżdżenia niż jakiekolwiek pracy. Po lewej stronie jedna z pszenic, które są w naszym gospodarstwie i powiem wam szczerze, że jak na nią patrzę, no to już się szykuje do zbiorów. Zobaczcie, jak ona szybko dojrzała, jednak susza ją trochę wykończyła. A po prawej stronie pszenica, która no była jedna z późniejszych, jeżeli chodzi o siew. I ją troszeczkę te deszcze podratowały, troszeczkę dały jej więcej życia, wigoru i ona na nowo sobie zaczęła w tym kłosie coś jeszcze dopełniać, więc na razie to wszystko rokuje w ten sposób, że coś tam ciekawego do tego zbiornika poleci. No taką mam nadzieję, zobaczymy, jak to będzie, jak to w ogóle wyjdzie. O, chyba sobie wjadę tutaj wcześniej, żeby tam po tych dziurach nie jeździć. Myślę, że chyba z tyłu nikogo nie ma, bo w lusterkach patrzyłem, tak się zagadałem, widzicie? No i tutaj od samego początku już załączę sobie kosiarkę, żeby ten wjazd też oczywiście przekosić, by to miało wszystko ręce i nogi. No i widzicie, ten drugi pokos. Czekajcie, bo tak Zenek, ty tak se nie rób, bo masz tutaj rów. I zaraz ci tylne koło wejdzie w ten rów, ale byłby show na YouTubie, co? Wywróciłem ciągnik w rowie z kosiarkami. Haha. Nie, żeby się odcinek sprzedał. Ale nie, nie, trzeba mieć oczywiście oczy dookoła głowy i myśleć, przede wszystkim myśleć, bo maszyna za was tego nie zrobi.
Dobra, to sobie tak obkosimy troszeczkę. No, zrobię to po partyzancku, czyli tak, tu niby sobie obkoszę, ale tu muszę cofnąć, żeby się po prostu nie męczyć z jakimiś dziwnymi przejazdami. No i sobie pojedziemy od razu z boku. Także niby chciałem dobrze, a jednak wyszło jak wyszło. Okej, dobra, rozkładam kolejną kosiarkę, znaczy kolejne dwie kosiarki. I przede wszystkim trzeba sobie puścić troszkę oleju. I opuszczamy. O, patrzcie, nawet mi się zapis pracy nie zawiesił. No, tego jeszcze nie było. No i zobaczcie, niby drugi pokos, pytacie się, czy zbieramy drugie pokosy i dlaczego nie zbieramy. No, <laughs> jakaś dawka azotu tutaj była też rzucona. Generalnie, no to nie jest jakaś tam łąka, na którą ingerujemy, czy jest przesiewana, rośnie, bo rośnie. Coś tu zielonego jest, więc no gdybyśmy mieli się opierać na dwóch pokosach w naszym gospodarstwie, to powiem wam szczerze, no nie wiem, czy to by wyszło na tyle, co jest, ale okej, jest jak jest, nie ma co narzekać. Tam dalej w oddali jest właśnie te drugie gospodarstwo. Widzicie, tyle czasu miałem już zrobić film i poświęcić czas, żeby wam to wszystko jakoś tutaj opowiedzieć, ale no gdzieś ten czas ucieka na takie rzeczy, ale jest jak jest. Dobra, ja się biorę za koszenie. Żona dzisiaj z synkiem też do mnie dołączy, także myślę, że zobaczycie ją w późniejszej części odcinka. No i witam was ponownie. Troszeczkę podładowała mi się kamera, bo miałem dzisiaj baterię na wyczerpaniu. No i co, miała dołączyć do mnie żona z maluchem. Mieli trochę ze mną pojeździć, ale powiem wam, że mały jest dzisiaj po szczepieniu, po drugiej dawce na te wszystkie rota, srota, wirusy, czy jak to tam zwał. No i jest taki marudny, dostał trochę gorączki i mówi, że zostanie z nim żonka jednak w domu, niech tam młody sobie dzisiaj wypocznie. Zobaczymy. Po pierwszej dawce nie było źle, spał tylko praktycznie cały dzień. No ale to było półtora miesiąca temu, więc no też inaczej pewnie na to reagował. Dzisiaj już jest troszeczkę większy i pewnie mu gdzieś to będzie przeszkadzało, bo on już lubi się troszeczkę pobawić, pogaworzyć i to pewnie jednak będzie dla niego uciążliwe. Ale jakby to powiedzieć, wzięliśmy z żoną tą, no stricte droższą szczepionkę, heksamina, czy jak to się tam nazywa. No tak, żeby tych kuć nie było zbyt wiele, bo szkoda dziecka męczyć oczywiście, więc zrobiliśmy wszystko tak naprawdę za jednym zamachem i kolejna trzecia dawka będzie już we wrześniu. No ale tak to wygląda. Szkoda, no mogliby pojeździć ze mną, bo to w zasadzie nasze takie ostatnie koszenie. Być może w tym sezonie, choć jeszcze nie wykluczam, zobaczymy co tam będzie gdzieś późną jesienią, ale to już będzie chłodno, więc na pewno tej samej aury pogodowej już nie uchwycimy tak jak jest teraz. Ale na pewno, ale mi tam podbiło kosiarkę, ale na pewno na zasiewach, uprawach, talerzowaniu będą mi towarzyszyć. W każdym bądź razie koszę kolejne działeczki. No i widzicie drugi pokos, gdzie też był rzucony azot.
I tak naprawdę ta trawa zaczęła odbijać dopiero teraz, po tygodniu, kiedy pojawiły się jakieś deszcze u nas. Wcześniej no nie było co liczyć, no po prostu suszyło. Jest jedna podstawowa zasada. Nawet ile byście dali azotu czy nawieźli, jeżeli nie będzie wody, nic po prostu nie będzie rosło, a tym bardziej trawa, bo trawa jest naprawdę wybredna, jeżeli chodzi o brak wody i to widać za każdym razem. Ja tutaj będę to zawsze powtarzał i oczywiście możecie się ze mną zgadzać lub też nie. Opinie mogą być naprawdę różne. Szczerze wam powiem, specjalnie nie będę się tutaj kłócił, przekomarzał. Ja mam swoje zdanie, każdy może mieć swoje zdanie w danym temacie i nie będę się tutaj więcej droczył, bo pytacie często, dlaczego nie robimy drugiego pokosu, jak to u nas wygląda, więc to wam po prostu odpowiadam, dlatego że ten drugi pokos nie chce nam wyjść, ale wam powiem, i to zaraz w zasadzie wam pokażę, bo będę jechał na kolejny kawałek, jak rzepak <laughs> momentalnie po prostu dojrzał, no jest petarda. Jest po prostu petarda <laughs> i tak mówię, 25 lipca to będzie optymalny termin, żeby zacząć żniwa rzepaczane, a tu wam powiem szczerze, że to wszystko zapowiada się troszeczkę inaczej, ale dobra, nie gadam, podjadę bliżej, to wam wszystko pokażę. No i słuchajcie, tak często pytacie, padają komentarze z zapytaniem w ogóle, jak tam sprawa z tym naszym stogiem. No i teraz jestem, korzystając z okazji, że jestem właśnie przy tym miejscu, gdzie ta nasza tragedia, można powiedzieć, miała miejsce. No tak wygląda całe pogorzelisko czy zgliszcza, jeżeli chodzi o stóg. No on tutaj sobie po prostu stał. Także jak widzicie, wszystko dopalone, nic nie zostało. Z tyłu za mną pozostałe baloty, które są no generalnie w 98% zlane wodą, nic z nich praktycznie nie będzie. No to jest to, co zostało się uratować z tych 600 sztuk. Oczywiście pod transmisją komentarzy było wiele, że to nie jest 600 sztuk, że nie umiem liczyć. No jeżeli wy potraficie lepiej policzyć ode mnie, gdzie ja wiem, ile tych balutów tu ułożyłem czy zwiozłem, no to wam po prostu gratulacje, bo już takie po prostu te komentarze to już są nudne, wzdetne i nie chcę się na to patrzeć. Na chwilę przerwę temat, jeżeli chodzi o ten stóg, zaraz za chwilę do niego powrócę, ale teraz chcę wam pokazać właśnie ten rzepak, o którym wspominałem we wcześniejszej części. Zobaczcie, tydzień temu latałem jeszcze dronem, bo szukałem tutaj śladów po dzikach i powiem wam, że on był naprawdę pełny zielony. O, tu jest płot, widzę, rozwalony, trzeba będzie tu przyjechać. W każdym bądź razie widzę, że są ścieżki jeszcze zielone, ale ogólnie rzecz biorąc w łanie wszystko zaczyna się po prostu robić brązowe, więc mówię, jednak ta woda ma bardzo duże znaczenie.
I troszeczkę wyciągnęła, przyspieszyła ten proces dojrzewania. Więc być może te żniwa zaczniemy nawet jeszcze w przyzwoitym czasie, jeżeli chodzi o ten rzepak. No wygląda on, no nie wiem, nie chcę zapeszać, ale wygląda naprawdę bardzo pięknie. Jest bardzo wybujały, zobaczymy, jak to będzie sypać. No o ile nie przyjdzie żadne anomalia pogodowe w postaci jakiegoś wielkiego gradu, bo to no może źle skutkować. Zresztą ci, co tam są w innych rejonach Polski, co doświadczyli przygody z gradem, no wiedzą, że po prostu to jest to, z czym nie ma żartów. Więc tak się prezentuje rzepak. Nie wiem, na ile kamera oddaje te kolory, ale no myślę, że powinniście, czy musicie mi po prostu zaufać. Wracając do tematu stogu ze słomą. Ogólnie temat się na razie, można powiedzieć, urwał i tak jak pisałem, że sprawa jest w rękach policji i oni to koordynują, tak dzisiaj sobie myślę, że po prostu o kant dupy rozwalić te cały system prawa i tego, jak to jest skonstruowane. Tak jak wszyscy psioczyli, że pisiory chcą zniszczyć prawo i powiem wam szczerze, jestem za tym, żeby to wszystko rozpierdzielić, bo to, co się dzieje, to się po prostu o pomstwę do nieba prosi, żeby człowiek tak długo czekał na sprawę, że tak długo czekał, aż to wszystko zostanie zebrany materiał dowodowy. No kurde, ile miesięcy, ile już czasu minęło, bo już nie miesięcy, bo pożar miał miejsce w Boże Ciało, więc no ponad lekko miesiąc. Żeby to tak wszystko się ciągnęło, to jak wy chcecie po prostu tych przestępców, tych wszystkich wyłapać, skoro wy ciągle nie macie na nic czasu? Więc mówię, sprawa się toczy. Toczy się jak wielka kula gówna, za przeproszeniem. Jeżeli chodzi o rodziców tych dzieci, no to tam sprawa wygląda troszeczkę inaczej, znaczy inaczej. Teraz się okazuje, że tam była szóstka dzieci, nie wiem, chyba trzech chłopaków i trzy dziewczyny, z tego co tam sobie wracam pamięcią. Jak się okazuje, to cała piątka nie miała z tym nic wspólnego, a za całość odpowiada jeden chłopak, który tam po prostu był i to po prostu miał rzekomo podpalić. Taka jest wersja tych dzieciaczków, tych nastolatków, bo zaraz powiecie, że znowu powiem brzydkie słowo na ich temat i ich obrażam. W każdym bądź razie jeden chłopak miał to wziąć na swoje barki. Rodzic tego chłopaka miał do nas przyjechać, miał się z nami spotkać. No i powiem wam szczerze, że tyle go widzieli. Nie wiem, co się tam dalej wydarzyło, czy przerazili się ilością zniszczeń, czy stratą, jaką te dziecko wyrządziło, ale dla mnie jest jakieś nieporozumienie, skoro było ich tam sześciu, To nie jest tak, że on se weźmie i słuchajcie, ja to pójdę i podpalę. Ktoś go musiał podpuścić, ktoś go musiał tam nakierować na to. A wiecie, jak to jest w takim towarzystwie? Są młode dziewczyny i one tutaj, no co, nie zrobisz tego, nie zrobisz, nie zaimponujesz nam. No i chłopakowi się w głowie pewnie coś urodziło i taką rzecz musiał zrobić, więc inspirację miał odgórnie nałożoną, więc ja po prostu tego nie rozumiem, że się na to zgodził. No nie wiem, nie było sprawy w sądzie. Ogólnie rzecz biorąc, temat jest ciężki, bo to jest osoba nieletnia, więc nic mu tak naprawdę zrobić nie można, a jeżeli my chcemy ubiegać się o jakiś zwrot kosztów tego, co się tam wydarzyło, no to musimy zakładać oddzielną sprawę z powództwa cywilnego i domagać się teraz tutaj jakichkolwiek środków, czy coś w tym stylu. No i teraz tak, zepsuć chłopakowi życie, no bo to jest zepsucie życia już, nie da się tego ukryć, bo już na stronę w papierach będzie miał. Ale z drugiej strony, no dla nas jest to szkoda, jest to strata, są to pieniądze, jest to nasz czas. I co, pozostawić to tak bez żadnych konsekwencji, to się tak chyba no nie da, no bo no ktoś musi ponieść konsekwencje, nawet i bodajże na to, żeby ktoś inny takiej głupoty po prostu nie popełnił, więc takiego jestem zdania. No nie wiem, ojciec się zajął tą sprawę, wziął to na siebie, więc on tam jest bardziej w kontakcie, jeżeli chodzi o policję, więc zobaczymy jak to będzie. I tak to wygląda sprawa, jeżeli chodzi o ten cały nasz nieszczęsny pożar. A tutaj dla porównania rzepak sąsiada, tutaj tuż za płotem. No i zobaczcie, u niego wszystko, no wszystko, no większość rzepaku leży. Też jestem ciekaw, co to jest spowodowane, czym, bo nie sądzę, żeby to była sama wina gradu. Przecież pole jest pole przy polu i co, u nas się coś takiego nie wydarzyło, a u niego jest, więc albo tutaj coś było niedopracowane, jeżeli chodzi o oprysk i po prostu musiało już łodygę coś rzekomo niszczyć. Jestem na ostatnim praktycznie kawałku, zobaczyć, czy coś da się tu kosić, ale myślę, że to skoszę dla świętego spokoju, zbierzemy to, no i będzie praktycznie ostatni kawałek tego, co mieliśmy skosić, więc no tak to wygląda. No i cóż, chyba tyle w dzisiejszym odcinku, nie będę tutaj więcej gadał. Szykujemy się do żniw, szykujemy kombajn. Powiem wam, że z uchwytem pod nawigację już sobie poradziłem, ja pomierzyłem, tata wyspawał, także na społeczności już zapewne widzieliście zdjęcie, jak to wygląda. Także parę stówek jest zaoszczędzonych no i tyle. Jeżeli ktoś ma coś w głowie, to trzeba sobie coś z tym radzić i nie płacić Bóg wie jakich pieniędzy, bo myślę, że to nie byłoby tego warte. Także trzymajcie się, na razie i do zobaczenia w kolejnych nagraniach.